Zanim zaczniemy, pozwolę sobie na prywatę, Ziobro sam to sobie wymyślił, próbuje się podbudować. Trzeba ciemny lud czymś zająć, bo kto by chciał sobie ręce brudzić tym kaczym gównem. Dajcie znać Rydzykowi, oni myślą, że wszyscy Polacy to debile i tak pół biedniej Polski łyka to ściemę, a do gara nie ma co włożyć. Zaczynajmy. 100 tysięcy złotych za zabójstwo ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry oferował handlarz dopalaczami. Przestępca poszukiwany jest na terenie całej Europy. Informacje na temat sprawy podała Rzeczpospolita. Gazeta ustaliła, że śledztwo w sprawie podżegania do zabójstwa Zbigniewa Ziobry Dolnośląski Wydział do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej we Wrocławiu. Na jego wniosek sąd wydał właśnie europejski nakaz aresztowania S., który w 2018 roku trafił do aresztu w Holandii za handel dopalaczami, ale wyszedł i zniknął. Śledczy mają jednak człowieka, któremu S. zlecił zabójstwo, pisze Rzeczpospolita. Według informacji zawartych na portalu RP handlarz dopalaczami zdecydował się na tak drastyczną ofertę ze względu na chęć Zbigniewa Ziobry do walki z substytutami narkotyków, jakimi są dopalacze. Minister Sprawiedliwości zapowiadał nieraz, że sprawiedliwość dopadnie wszystkich dealerów, nawet jak działają oni w sieci. Jan Krzysztof S., bo tak nazywa się boss mafii dopalaczowej, miał stracić przez działania ministra bardzo dużo pieniędzy. Sprawa chęci zabójstwa szefa resortu sprawiedliwości wyszła na jaw całkiem przypadkiem, gdy warszawska policja robiła nalot z powodu podejrzenia o handlu dopalaczami. W czerwcu 2018 roku doszło do rozbicia grupy, którą zarządzał Jan Krzysztof S., jednak udało mu się wtedy zbiec. Przechwycono wtedy ponad 120 kg substancji psychoaktywnych. Sam minister jest konkretny w kwestii wojny z handlarzami dopalaczy, bandytom mówimy jedno, nie wystraszycie nas, sprawiedliwość was dopadnie. Czasy bezkarności przestępców właśnie się skończyły. W Polsce będzie twarde prawo, a prokuratorzy nie będą mieć litości dla przestępców, zwyrodnialców czy handlarzy narkotyków. Tacy ludzie muszą trafiać na długie lata za kraty, aby na polskich ulicach, parkach, w szkołach było bezpiecznie, cytuję słowa Ziobry bankier.pl. Prowadzimy postępowanie dotyczące podżegania do zabójstwa ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego oraz prokuratora jednej z powszechnych jednostek prokuratury, powiedział DRP Robert Tomankiewicz, naczelnik Dolnośląskiego Wydziału PZ i Korupcji Prokuratury Krajowej we Wrocławiu. Niestety ze względu na dobro śledztwa nie mógł udzielić on dalszych informacji. Obecnie w rękach policji znajduje się już osoba, która przyjęła zlecenie zabójstwa ministra. Według prokuratury osoba ta ujawniła już część przydatnych informacji, które niestety na dzień dzisiejszy są tajne.